Czym różni się rodzina zastępcza od adopcji?
Do rodziny adopcyjnej dziecko trafia na stałe, zostaje przysposobione, natomiast rodzina zastępcza jest formą tymczasową. Rodzina zastępcza tak naprawdę nie wie, jak długo dziecko u niej pozostanie. Zdarza się, że dzieci wracają do swoich rodzinnych domów, bądź też po uregulowaniu sytuacji prawnej zostają zgłoszone do ośrodka adopcyjnego celem kwalifikacji do przysposobienia. W rodzinach adopcyjnych dzieci mają te same prawa i obowiązki, co w rodzinach biologicznych. Między innymi dotyczy ich prawo dziedziczenia, dzieci mają też zmienione nazwiska, nadany nowy PESEL. Rodziny adopcyjne zawsze są jednocześnie opiekunami prawnymi dzieci. W przypadku rodzin zastępczych natomiast nie jest to jednoznaczne.